Dzień, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, no i zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Tak, dokładnie jesteśmy w starym domu, w końcu udało nam się wyrwać z Warszawy i przyjechaliśmy na zasłużone wolne do Szczecina, do domu pełnego wspomnień. I powiem Wam, że tutaj zdecydowanie lepiej czuję się niż w Warszawie, jest tu tak bardziej klimatycznie, może nie jest to wszystko jakieś mega nowoczesne, mega, mega fajne, ale klimat, który tutaj panuje, jest naprawdę, naprawdę super. Dobrze się po prostu tutaj czuję. No i korzystając z tego, że jesteśmy w Szczecinie, zrobimy pranka na Jaszczurze, bo jak wiecie, Jaszczur nie pojechał z nami do Warszawy, jest w Szczecinie. Oczywiście czasami on do nas przyjeżdża, ale no przeważnie siedzi w Szczecinie, także rzadko mam okazję robić na nim pranki, więc wykorzystam tą możliwość w stu procentach i w dzisiejszym odcinku zrobimy pranka na Jaszczurze. Przy okazji, no niestety rikoszetem oberwie Wiola, bo jak wiecie, Jaszczur i Wiola nie są już razem w związku, a dzisiaj mamy zamiar zrobić im wraz z Dredziarzem i Mariuszem ukrytą randkę pranka. W zasadzie to randkę w ciemno prank. Obydwoje nie będą o tym wiedzieć, także Wiolka ani Jaszczur nie będą wiedzieli o tym, że dzisiaj idą na randkę, randkę w ciemno. Oczywiście wszystko mm, musi wyjść, także jeżeli oglądacie ten film, to znaczy, że prank się udał i że doszło do tej randki. Jeżeli to nie wyjdzie, no to nagram oczywiście e, coś innego. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo tak, jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce i żeby być oczywiście z nami na bieżąco, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania i zacząć tego jakże cudownego pranka. Dobra panowie, macie jakiś pomysł, jak to rozkręcić?
Trzeba go nakręcić na fajną dziewczynę, tak?
Jaszczura.
No oczywiście, że tak.
No.
Powiedzieć mu, że jakaś fajna dziewczyna, żeby się nakręcił.
Jakaś puszysta się czai na niego.
Puszysta?
No przecież kapnie się chyba, nie?
Takie lubi. A jak nie puszysta? No puszysta chyba, jakie ja.
To, że Wiola była troszeczkę, miała kilogramów więcej.
No ale on ma, słuchaj, on ma tak, że on po prostu tak lubi, no.
Dobra, w każdym razie trzeba mu powiedzieć, że jakaś fajna dziewczyna lubi randki w ciemno i że jest na niego nagrzana, ale...
Że on też lubi.
Ale w każdym razie to ma być randka w ciemno i on musi tą randkę zorganizować. Wysłużymy się nim troszeczkę, żeby nam zrobił cały film po prostu, no bo po co mamy robić ten film, skoro on może wszystko tak naprawdę zrobić. Ja rzucę po prostu siano, niech on się resztą, niech on się resztą zajmie. Tylko jak Wiolkę namówimy na to, żeby ona tutaj przyszła randkę w ciemno.
To samo jej wcisnę.
Ona tak łatwo na to nie pójdzie, przecież wiesz, że wiesz, że odkąd nie jest z Jaszczurem, to już nie...
To jest napalona właśnie.
Nie jest napalona. Nie jest napalona, płacze cały czas.
Jest, jest. Nie, ona właśnie płacze czasami, ale by chciała, żeby ją tam ktoś troszeczkę...
Myślisz?
Powiedzmy, że ma po prostu ważne spotkanie z osobą jakąś wartą uwagi, dokładnie.
Wartą uwagi.
Przyjdzie i zrobimy...
Ale i randka w ciemno. Z osobą wartą uwagi spotyka się w ciemno, tak?
No tak.
No oczywiście, że tak, bo żeby nie, nie lecieć od razu na wygląd.
Oczywiście.
Żeby się poznać, żeby poznała charakter.
Żeby się poznać, dogadać, żeby w końcu znalazła prawdziwą miłość i osobę wartą uwagi, która zaoferuje coś więcej niż, niż wiesz.
Wydaje mi się, że ona... Charakter, charakter, a nie wygląd od razu.
Dobra, no to dzwońcie do Jaszczura. Dzwońcie do Jaszczura, niech tu przyjeżdża. E, mówimy mu o randce w ciemno i tyle, no i jazda, niech ją przygotowuje.
Ciekawe, co tam jaszczur wymyśli.
Dobra, dzwoń do Jaszczura.
No halo, co robisz, stary?
Siemanko, no srama, co ty robisz?
Ty, my to nagrywamy, weź!
No. Nagrywamy to, bo jest sprawa taka, że odcinek chcemy nagrać w zamian za to, że ci załatwiliśmy dziewczynę fajną.
Słuchaj, fajna dziewczyna, mówię ci petardka, taka dupa. Mówię ci, musisz, musisz przyjechać, musisz sprawdzić.
Poznać ją, koniecznie. No normalnie.
Nie pytaj się, tylko przyjeżdżaj. Mówię ci, taka petarda, stanie ci od razu. Auto, oczywiście.
Wjeżdżasz, to będzie randka w ciemno i nagrywamy film. A w zamian ogarnęliśmy ci naprawdę fajną dziewczynę. Przyjeżdżaj tutaj do nas, nawet nie zadawaj durnych pytań i, i przyjeżdżasz.
To przyjeżdżasz? No tak. Za ile będziesz? Za ile będziesz?
Siadam i cisnę.
Za, ale za ile będziesz? Dobra, serio, Jaszczu, za ile będziesz?
No nie, z piętnaście minut jestem.
Dobra, dobra, to czekamy.
Ej, wydaje mi się, że on bardziej przyjechał ze względu na nas niż...
Ta, on przyjechał, żeby film nagrać.
Żeby nagrać po prostu odcinek.
Ta, bo on rzadko na filmach jest, więc od razu przyjedzie, żeby, żeby film nagrać.
Mi się wydaje też do fejmu troszeczkę, nie?
Tak, bo on na takim totalnym, wiecie, nawet się nie, nie, nie zadowolił.
Ta. On miał to, on miał to w dupie, nie? Ale trzeba mu to wkręcić fajnie. On, on i tak przyjedzie tutaj dla filmu, także gorzej z Wiolą będzie.
<laughs> Ja nie wierzę, jak oni zobaczą siebie. Jezu, o to jest, wiesz, że to jest chamstwo najgorsze?
Violin, violin.
Czemu chamstwo najgorsze? Po prostu miłość musi powrócić.
Nie.
Miłość rośnie wokół nas.
To nie jest żadna, to nie jest żadna miłość.
Jezu, jak to chodzi, jak traktor.
Jaszczurka, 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 witam ciebie bardzo, kochany.
I co? I gdzie ta typiarka jest?
Janeczko.
Słuchaj, typiareczka jeszcze nie przyjechała, ale ona liczy na randkę w ciemno, bo jasz...
Jak w ciemno? To bez za ścianą będziesz, co? Po ciemku, czy jak?
Nie jaszczur, z zamkniętymi oczyma. W...
Ja mam mieć zamknięte oczy?
Obydwoje macie mieć zamknięte oczy, w sensie ona i ty.
A dlaczego?
No bo to ma być randka w ciemno, on, bo on spieprzył sytuację, bo on też ją podrywał, tą, tą dziewczynę, ale on poleciał na jej wygląd i spieprzył sobie po prostu sytuację. Laska jest naprawdę torpeda.
Ale dziwna jest.
Tak?
Powiedziała, że leci na ciebie.
Dziwna jest.
No to dobrze, tak.
Dziwna jest, powiedziała, że właśnie, że chce na charakter właśnie patrzy, nie?
To będzie ogień, tak?
I walnięta laska.
A to dziwne, tak?
No dziwne to jest, bo taka dupa jak...
W każdym razie musimy nagrać randkę z tego. Masz pięćset złotych ode mnie budżetu. Ja ci przekazuję pięćset złotych budżetu.
Uuu, to zaszalejemy, człowieku, to będzie jazda. No, fajnie.
pięćset złotych budżetu, bo ja wiem, że ty nie masz pieniążków pewnie, na, żeby zabrać dziewczynę na randkę.
Mi to na miesiąc starczy pięćset złotych normalnie.
<laughs> W każdym razie masz e, fajnie to zaprezentować na filmie. Mamy fajną e, randkę w ciemno zrobić. Co ty jest taki przybity?
No słucham was, no.
Dobra, dawaj, kiedy ona będzie?
Ta typiara będzie dopiero wieczorem. Masz, e, zaraz dostaniesz pieniążki, zaraz jedziemy na miasto, przygotować wszystko, musi być na, na pewno wino, świece, bla, bla,
Musisz się postarać.
Ale nie mów typiara.
bla, bla, bla.
A jak mam mówić? Maneska, tak?
Nie.
Lożka?
Dajesz.
Szmulka? To jak mam mówić do niej?
I weź schowaj tą świnkę cringe'ową, bo to wstyd.
Ale świnka, tulinka musi być, bo jak
Weź to schowaj.
Jaka, co to jest? Świnka tulinka?
No tak.
Ale ona jest brudna cała.
To jest brudna, bo to jest samochodowa świnia.
Jak z horroru wygląda. Weź to schowaj.
No dobra.
Dobra, y, jedziemy zaraz na miasto, trzeba to fajnie.
A, to jedziemy, to mam nie wchodzić?
Nie no, wejdźmy na chwilę, przygotujmy się i jedziemy na miasto. My musimy coś w międzyczasie załatwić. Dzwoń do Wiolki. Idź tam z nim, dredziarz, zajmij go. Dzwoń do tej Wiolki. Dredziarz się chyba zajmuje szczurem, jak wyjdzie, to się rozłączysz najwyżej.
No, halo, halo, co tam?
No halo, Wielcia, co robisz?
Oglądam Netflixa i leżę, co tam?
No bo sprawa jest taka mała, bo tak nam szkoda ciebie trochę jest i ten, że tak z, że z jaszczurem już nie jesteś i taki...
Że? Ja jestem szczęśliwa.
No dobrze, ale taki kolega, taki przystojny się pytał o ciebie i chciał właśnie się z tobą mówić.
Mm, no i co z tego? No to mu odmów.
No jak odmów? No,
Jakbym chciała, to bym się z kimś umówiła.
ale przystojny jest, mówię ci.
Czy widzisz, żeby, czy widzisz, żeby mi ktoś potrzebny był do szczęścia?
Wiolka, ale to jest taka specjalna tak naprawdę randka, bo to jest randka w ciemno. Ten kolega nie leci na twój wygląd, leci na charakter.
No właśnie, to jest też bierz pod uwagę.
Nie, Nie, chyba nie chcę mi się w to bawić.
Ale to wiesz, to nie jest głupi, głupkowaty jaszczur, tylko to już jest poważny mężczyzna, który leci na charakter, nie? A co ci szkodzi?
Mm.
Co ci szkodzi? Nic nie stracisz, a możesz zyskać.
Mm.
Wiolka, randka w ciemno, nic się nie boli, tak naprawdę nic nie stracisz. Jeżeli ci się nie spodoba, no to po prostu sobie pójdziesz, tracisz godzinę czasu.
Ale, pewnie jakiegoś debila mi przyprowadzicie.
Nie przyprowadzimy, obiecuję
Nie, nie.
Przyprowadzicie, znając życie.
ci, że...
No, no kurde, no przecież, Boże, już tyle się znamy, myślicie, że co, że ja głupia jestem?
Wiolka, Wiolka, ja też potrzebuję, bo to jest fajna osoba, która przyda się na kanale e, i chcieliśmy go wprowadzić, a przy okazji e, może będzie z tobą w związku, także e, naprawdę on będzie z nami mieszkać.
Wiola, zaufaj mi, zaufaj mi.
Ale po co, powiem szczerze, wiesz, jestem, jestem wolna, bo tak, powiem szczerze, no,
Dobra, Wiolka, proszę cię, zgódź się. Godzina czasu, jeżeli ci się nie spodoba, to nie, no po prostu. Godzinka.
godzina. I macie po mnie przyjechać, bo mi się nie chce ruszać.
Dobra, dobra, jadę po ciebie, dobra.
Ty, a co to jakieś święto, że ty mi dajesz prowadzić?
Nie no, no po prostu e, powiem ci tak, no chciałbym, żebyś się dobrze czuł przy tej dziewczynie, nie?
Dziękuję.
Potem, żebyś ją zabrał. E, no tak, pożyczam ci to auto dzisiaj na cały dzień, także dzisiaj...
Mogę ją wziąć tym na przejażdżkę? O, to będzie dobrze, dobrze, już mi się podoba.
Ale nie, nie ciesz się tak, bo ona na kasę nie leci.
Nie?
Nie, ale dla, dla twojej.
No ale ja ją dobrze przewiozę, to wiesz, jak ty nie umiesz jeździć, to...
A no może, może, może jak ją dobrze przewieziesz, to ci się uda.
Ja ją tutaj przejadę, no.
Przyjedziesz ją czy przywieziesz?
Przewie przewiozę,
Przejadę.
<laughs> Przejadę ją, przejadę.
przewiozę.
No to co, musimy jakąś fajną randkę zrobić. Jak, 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 jak to widzisz? Powiedz mi, masz jakąś wizję?
No to co, to trzeba wino, da i takie rzeczy pierdoły, czy co, ona lubi takie rzeczy?
Może my ci pomożemy po prostu, bo ciężko.
Po prostu kupimy to, co trzeba kupić, a ty już się nią zajmiesz.
Ty to jedyne, co potrafisz wyrwać, to, to wiolę taką rozkapciałą.
Nie, ja już dajcie spokój po tej wioli też mam dosyć. Tyle przeżyć z tą wiolą, że masakra. Już tej wioli to trzeba zapomnieć.
Ale jak ci się udałoby z tą, to byś z nią coś tam teges?
Nie, po wioli to na razie ja tak do bab z odstępem na razie, wiecie?
Jaszczur, co ty się tak uśmiechasz?
Ona jest petardunia.
<laughs> No mi się przypomniało, jak wiolę zdradzałem, no fajnie, te emocje, ten dreszcz, wiesz.
Ale serio ją zdradzałeś?
No jak?
Wtedy ten związek miał jakikolwiek sens.
No ale teraz, teraz już z nią nie jesteś, to to nie będzie zdrada.
To było to, to było to właśnie, o to chodzi.
A jak długo dziewczyny nie miałeś takiej, wiesz, bliższego kontaktu z dziewczyną?
Teraz? Po wiolce?
No.
Nie wiem, z miesiąc.
Z miesiąc?
No.
Powiedział, że może trochę dłużej to trwało.
Czemu tak długo? A czemu tak długo?
No zraziłem się do bab po wioli po prostu, wiesz o co chodzi.
<laughs> O Jezu, dziś jest petardunia.
No dobra. W każdym razie lecimy po jakiś stolik.
Uważaj, żebyś się nie za...
Po, po...
Słychać nas? Bo tu jakiś głośnik gada. Co oni sobie wyobrażają? My tu film nagrywamy.
W każdym razie mm, musimy kupić jakiś stolik, obrus ładny, e, świece, świeczniki.
Co ty stołu w domu nie masz?
No, ale to ma być w parku, randka.
A, w parku.
Ale to ma być elegancki stolik, żeby było prestiżowo, a nie...
Żeby poczuła się wyjątkowo.
A, no dobra, no dobra, możemy kupić stolik. Mamy pięć stów, tak? Budżetu, czy to ty kupujesz teraz?
Ja kupuję na razie.
A, no to kupujemy jakiś stolik, nie ma problemu. I może to weźmiemy, będę mógł go potem sobie zabrać?
No ale to wygląda jak kosz na śmieci.
Ale to jest kosz na śmieci.
Bo to jest kompostownik, ale zobacz, tego stolik można zrobić, a potem będę miał kompostownik do ogródka.
A po co ci kompostownik?
No Do ogródka. Ja mam ogródek.
Ja wiedziałem, dredziarz, że ty ta, ten, a ja że ty tandeciarz jesteś, ale...
Dobra, przestań żartować, dredziarz, to nie dredziarz, tylko jaszczur.
Ale czemu? No przecież patrz. Zobacz, krzesełka, stolik.
Czemu mnie mylicie z nim? Po, pogięło was?
Bo i ty...
Stół stalowy Helsinki.
No dobra, no to bierzemy taki i lecimy.
Tak? Ten?
Ale taki sam jest w domu.
No właśnie ja mówię, że mamy w domu, a
Po co? To jest bez sensu.
Weź to odłóż człowieku i weźmy w domu
ty mówisz, żeby kupować.
No ale dobra, ale mieliśmy kupić nowe do...
jest. Ale to jest taki tandeciarz, że zobacz co on wybrał, no. Identyczny jest, lepszy jest w domu, bo jest podświetlany jeszcze na środku.
No w sumie ten wygląda trochę jak taboret, no ale...
Dobrze, to chociaż kupmy ten obrus i kupmy świecę.
No właśnie mówiłem ci, że masz...
Boże, to po co tu przyjechaliśmy tak naprawdę?
Pytałem się, czy masz stół w domu i mówię, że masz, a ty mówisz...
Ale ja nie będę się cofał specjalnie do domu, bo wy macie jakieś
Bo ty oczywiście...
Ja
Bo ty, o,
rządy.
mówiłem, że w domu są
ty
Ja nie będę się
stoły.
oczywiście musisz stoły, krzesła kupić.
wracał.
No właśnie.
Bierz kurde ten stół i, i rób
Nie,
Ale bierzemy z
randkę!
z domu weźmiemy.
domu stół. A stół, stół w
Ruszaj dupę, a nie!
Boże.
W domu jest lepszy.
domu jest bardziej designerski.
Jaszczur, bierz te dwie świece, one są fajne.
Serio? Przecież jak to cztery dychy kosztuje? Za świeczkę? To ja mam pod domem na cmentarzu człowieku za pięćdziesiąt groszy świeczki.
No, czterdzieści... Dobra, człowieku, randkę robisz, czy idziesz na cmentarz?
Ale cztery dychy za świeczkę?
Ale zobacz jaki kozak, waniliowy zapach, stary, bierz ją, no.
To jest coś, co ci się spali, nie potem.
Dobra, dwie, dwie świeczki.
No jeszcze dwie w ogóle.
Znaczy...
Po co ktoś robi pudełka do świeczki?
Dobrze, weź jedną i skończ temat, Jezu Chryste.
Dobra, ale dla mnie to tak...
Ale ja i tak wydaję pieniądze, po co wy się ze mną kłócicie? To ja płacę.
Dla mnie to drogo. Ty stary, ja się już trochę podjarałem w sumie, wiecie? No kupowaliśmy tyle luksusów, świeczka za tyle pieniędzy, pierwszy raz w moim życiu.
Dobra, skończ już, bo gadasz cały czas o tym.
Obrus kosztował sto pięćdziesiąt złotych, to jest...
Oprócz kosztował sto pięćdziesiąt złotych?
sto pięćdziesiąt złotych, no.
Ty zwariowałeś, ty.
A ile wydałeś najwięcej raz yy, z Wiolą na randkę?
Eee, osiem pięćdziesiąt na kebaba jej kupiłem raz.
Właśnie, ile jest Wiolon na randkę?
<laughs> I to było najwięcej, jak wydałeś?
To...
No tak, bo byliśmy na tym najtańszym, ale najlepszym w Szczecinie, polecam.
A jaki?
No Barabik, mordo.
Co się dzieje?
Nie wiem, ja miałem machać, to macham, tak?
A gdzie Mariusz idzie?
Bo oni są jak...
Dałby mi pan swój numer telefonu? No tak, chciałem na piwo wyjść jakieś coś, nie?
Powiedział, że nie może, bo w pracy jest bez numeru.
Prac. Dobrze, to dziękuję. Miłego dnia. Dziękuję.
Miłego dnia mu powiedział jeszcze.
Jak się spojrzeć? Nie
Czemu, czemu, czemu spytałeś się?
Po co ty nagrywasz?
uczylajcie się za bardzo jakoś.
Po co ty nagrywasz wszystko?
Jak się uśmiechnął, zadowoliłeś.
Ale czemu spytałeś się o numer y, telefonu?
Na piwo chciałem wyjść sobie z kolegą, no. Nie ma kolegów.
Ładny był, no, ładny, ładny był, no.
Nie chodzi o to już, Boże!
Taki trochę ładniejszy od Adama nawet był.
Chodzi o to już tam, nie przesadzaj.
Dobra, ja, ja stąd zaraz wyjdę z tego samochodu, jesteście obrzydliwi.
Dobra, e, słuchajcie, e, bierz e, stolik, musimy zobaczyć, jak to będzie się prezentować w ogóle, no bo już nie możemy odwalić lipy.
No idź po stolik.
A gdzie w ogóle te rzeczy wzięliście?
Jesteś wytrenowany po F M A, idź po stolik.
A czemu on zeżarł? Patrz, pycha do ryja.
Ty, a dlaczego ty żresz kolację?
To jeszcze zimne.
Połowę już zeżarł.
No jednego se zjadłem, żeby mieć energię.
Ale to jest kolacja na was, na wieczór.
No przecież zostało jeszcze, co?
Zimna będzie, fajna, super smaczna.
Kobiety mało jedzą, tak?
Kobiety mało jedzą, no dobra. No tak, kobiety mało jedzą, no rzeczywiście, dobra. W każdym razie e, ty może już pojedź po wybrankę, a my tutaj przygotujemy romantyczną kolację.
Przygotujcie, ja ją już przywiozę na miejsce.
No cóż, Jaszczurka, mam nadzieję, że...
Super gest.
że...
Reklamuję cię.
Super.
Ale jesteś gotowy, tak?
Jestem gotów zawsze i wszędzie.
No to y, idź po stolik, e, musimy sprawdzić, jak to wszystko będzie wyglądać. Czemu wziąłeś moje okulary?
Bo leżały.
Ładny obrus jest? Może być chyba, co? Dobry wziąłeś.
Boże, ten pies ujada tutaj.
Ale taki trochę brązowy, to dobrze będzie, bo jak się ubrudzi, to będzie nie widać, nie?
Będziesz miał na następny raz.
To tak położyć?
Chociaż wydaje mi się, że następnego razu już nie będziesz musiał mieć.
Jaszczur, bliżej, bliżej.
Tak? To ma na się nachodzić?
No a jak?
No i co, i świeczkę na środek?
Jest za mały stolik.
Tak?
No ale to wyjmij ją z opakowania.
No to ja wiem, człowiek. Najdroższa świeczka w twoim życiu. Patrz, człowieku, na to na
Znaczy w moim nie, w twoim może tak.
No i już, tak?
No, no nie wiem, czy już. Dobra, bierzemy stolik, chyba będzie okej, nie?
No mi się wydaje, że...
Ale ta butelka jest super, ładny obrazek wybraliśmy.
A ja mam zajebiste miejsce, nie? Ogólnie.
Ale ładny obrazek, zobacz jaki ładny wybraliśmy. Kolorowe to będzie dobre chyba.
A ty to takie...
Owocowe jakieś.
Jaszczurka coś tam właśnie rozkłada na tarasie. Powiem wam, że dawno nie widziałem go tak szczęśliwego. No będzie grubo, jak okaże się, że to Wiola. Nie wiem, jaka będzie jego reakcja, w sensie, czy się zdenerwuje, czy będzie szczęśliwy. Nie wiem w ogóle, jak to będzie wyglądać, no bo oni z Wiolą no nie rozmawiali. Nie rozmawiali od czasu zerwania, czyli już jakieś trzy albo cztery tygodnie. No to będzie, będzie ponad, no w sumie nawet może być już ponad miesiąc, jak oni nie są razem ze sobą. Także <laughs> będzie ciekawe spotkanie po miesiącu i to jeszcze w randce w ciemno. Nie wiem, czy powinno być mi go szkoda, czy powinienem się cieszyć, że będzie szczęśliwy, bo nie wiem, jaka będzie reakcja. Co jaszczurka?
No jestem trochę zestresowany. Dawno nie miałem tej kobiety, nie? Każdy ma tam jakieś swoje potrzeby i w ogóle. A może będzie fajna, się okaże, nie?
No może, no ja nie wiem.
Będzie może dobrze, myślisz czy nie? Znaczy ty wiesz, ja nie wiem.
Znaczy, ja wiem, że dziewczyna jest ładna.
No to jak jest ładna, no to co więcej potrzeba?
No, charakteru jeszcze potrzeba.
Żeby... No ale to na potem.
Aha, czyli ty chcesz po prostu pojechać, spełnić swoje fantazje, tak?
Nie, no bo tak, nie.
<laughs> No, tak czy nie? No to ładną ci wybrałem, co?
Ładna miejscówka, co? Nie? Widoczki te sprawy.
Ale ładną, ładną ci wybrałem, nie?
Zesra się w gacie jak zobaczy, co?
No tak jasno jest, ja myślałem, że to tak wieczorkiem bardziej.
Nie, po co i tak będą mieli zasłonięte oczy?
Szkoda czasu, wieczorkiem to co innego.
No po, po to po co świeczki yy, ogarnialiście, jak yy, będą niepotrzebne?
Dla stylu!
Bo to ładnie będzie wyglądać.
Gdzie ta świeczka jest?
No nie będzie ładnie.
Ale ten syf troszeczkę tutaj, troszeczkę dekoncentruje.
Nie podoba mi się w ogóle.
Jaki syf, nikt nie zwróci uwagi, bo przykuje uwagę właśnie widok.
Ale jak możesz robić y, jakąśkolwiek kolację, czy jakieś spotkanie, randkę, gdzie tu są takie śmieci w ogóle?
Jaki syf?
Co tu się dzieje?
Ale to ja naśmieciłem, to moja wina?
Brudno jest tu.
Ja tu załatwiłem widok, znaczy ty bardziej.
Zobacz, patrz, nagraj to!
Znaczy inaczej.
Nagraj, widzisz to? Zobacz, i to, to tak ma wyglądać, widzisz takie rzeczy na filmie, że widok ładny?
No ale widok jest ładny.
No i co z tego, że widok ładny?
Widok jest ładny. Gdzie masz drugi taki widok?
No widok ładny będzie, jak e, na przykład ona będzie patrzeć się na niego, a on na nią, to wtedy jest...
Po, w Szczecinie. Ale oni nie będą siebie widzieć! Potrzebujemy twoich opasek w ogóle. Dawaj opaski. Jak jaszczurka?
No już się nie mogę doczekać, kiedy będzie ona.
No zaraz powinna przyjść.
No to dawajcie, bo jedzenie stygnie.
No i... No jaszczurka, no Mariusz pojechał. Załóż już, może niech założy ten.
Bra- brakuje mi tu jakichś figurek, jakiegoś rozmaicenia w ogóle.
Załóż mi to, bo mnie...
Słyszysz? Załóż.
Wstyd!
Bo słońce.
Którą wolisz? E, zieloną czy szybszą?
Szybszą, szybszą.
Dobra.
Szybszą.
Ale rezi słońce, dobrze, że mi dałeś.
Ona powinna mieć czerwoną, a ty powinieneś mieć zieloną, to ja tak uważam.
A no, fituje mi w sumie do spodni, to daj.
No właśnie.
No właśnie.
Na pewno nic nie widzisz, bo nic nie możesz widzieć.
Nic nie widzę.
Dobra, weź, załóż, załóż.
No dobra, na razie może.
No nic nie widać, to co mam mieć widzieć?
No ale weź spokojnie, tak może weź to zostaw na spokojnie, zaraz przyjdzie, to zjesz.
Dobra, zaraz trochę przesypiemy trochę od niej, będzie porówno wyglądało, no.
I tak już jest zimne i niedobre.
Dobra, e, ja idę po Mariusza, muszę wyjść. E, ty zadbaj, dredziarz, o to, żeby on na pewno nic nie widział, tak?
Dobra.
Tak.
Daj mi opaskę, On, ona będzie potrzebować. Dobra, e, jesteśmy już tutaj, przekazałem informację Jaszczurowi, żeby przez pierwsze dziesięć minut w ogóle się nie odzywał e, do niej, bo to ma być taka randka bardzo, bardzo, bardzo intymna, e, że na razie się poznają przez dotyk i tak dalej i tak dalej, takie głupoty. No i Wiolce będziemy musieli powiedzieć to samo, żeby przez pierwsze dziesięć minut w ogóle się nie odzywała. Oni już, oni już jadą, także zaraz zaczynamy. Stój, bo mnie przejedziesz. Słuchaj, Wiolka.
Ale tu drogi są.
Randka, ale się odwaliłaś!
Ale ja ci powiem, że ona podjarana jest, całą drogę mi yy, mędziła, bo ona tak tutaj przy widzach nie, nie, pewnie nie...
Włoski wzięłam. Nie, nie mędziłam ci, po prostu powiedziałam, że to fajna przygoda i tyle.
Że fajna przygoda. Słuchaj, Wiolka, e, te spotkanie ma polegać na tym, że w ogóle, mm, no że tak powiem, poznajecie się od początku, tak? Czyli przez pierwsze dziesięć minut proszę cię, żebyś nic nie mówiła, poznajecie się przez dotyk. Na tym ma polegać ta randka.
Aha, czyli mamy się macać.
To jest na odwrót.
Nie, nie, że macać, po prostu dotykać.
Aha. To nie jest randka, tylko bardziej...
Język migowy, przez język migowy.
Nie, nie przez język migowy.
Ale to już mi się nie podoba. Jak zwykle widzisz i kombinujesz, i już coś kombinujesz, tak jak zawsze.
Wiola, no...
Zobaczysz, że to wyjdzie. Tak jak ci normalnie nie wychodziło, to tak ci wyjdzie. Mówię.
dziesięć pierwszych minut po prostu e, sprawdzacie swoje ciało.
Nie, ja wiem, że to fajna przygoda, nie chcę, żeby to wyszło, ale mam nadzieję, że to będzie fajna przygoda.
Dobra, Wiolka, proszę ciebie, załóż opaseczkę.
A i miałeś ją na głowie, gdzie nie myjesz włosów nigdy.
Dobrze, nie przesadzaj, Wiolka. Załóż opaseczkę. Pa-
No ale ja mam włos, no i po co ja mam włosy nowe?
Pamiętaj, przez pierwsze dziesięć minut w ogóle się nie odzywasz, tak? My staniemy sobie z boku, odejdziemy, e, nagramy tylko kawałek.
A potem? No ale to co ja mam robić, jak, jak ten, jak mam się nie odzywać?
No po prostu si- siądźcie naprzeciwko siebie, zbadajcie sobie ręce, podotykajcie sobie ręce. E, może się przytulicie, może, może takie rzeczy bardziej, Wiola.
Ale jak mi gdzieś indziej dotknie, no to wiesz, że on dostanie. I nawet nie muszę widzieć czegoś,
No dobra.
On nie jest, on nie jest.
żeby, żeby nie trafić.
Ale on nie jest taki. Wydaje mi się, że po prostu takie bardziej...
Ale to jest chłop, no to tak jest.
Bardziej intym, nie, bardziej takie in, in, intymne zbliżenie będzie.
On jest kulturalny.
Ale nie, może nie aż tak do, dosadnie intymne. Wiolka, zakładaj, jedziemy.
Bo zaraz wyjdę.
Dobrze, zakładaj, jedziemy. Dawaj.
Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj.
Poczekaj, otwórz mi. Wiola, naprawdę będzie super. Mówię ci.
E, wiesz co, e, ty już tyle razy mi mówisz, że coś będzie super i nigdy nie było, że no nie dziw się, że nie jestem jakoś taka...
Wiola, tym razem cię nie zawiedziemy. Naprawdę.
Tak, tak, tak.
Uwierz, będziesz nam, będziesz nam dziękować.
Zawsze mnie zawodzicie.
Przysięgam ci.
Weź.
Ja bym już proponował przejść do kolejnego etapu, a mianowicie... Nie, mnie nie musisz macać. Ja, ja nie mam tego, co ta pani. Pani ściągnie panu opaskę, a pan ściągnie pani.
Ale słońce rezi.
To ty mnie dotykałeś?
Ała! Co ty robisz? Co?
Wiedziałam!
Czemu ona mnie leje? Czemu to jest Wiolka i
Znowu zrobiłeś na mnie pranka? Z czego ty się kurwa śmiejesz? Wiedziałam!
Ale cię zmacał!
Oj, kamerzysta, ty nie wiesz, co teraz siebie święci!
Ale cię zmacał!
Do tego upadku człowieka mnie zabierasz?
Ale cię zmacał! Oh.
Ty, pa, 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 jak drą mordę, ty. A ty, ty, ale ja się dziwię w sumie, że to wyszło.
Się biją.
Naprawdę, bo, bo jaszczur się trochę podśmiechiwał.
No ja się dziwię w ogóle, jak to Zobacz, jak to... Że ona nie rozpoznała jego głosu, to jest dla mnie hit.
A oni się macali i Wiolka mu na kolana usiadła, bo ona myślała, że nas nie ma.
Nie, wiedziała, że jesteśmy, że jako kelnerzy robimy.
Ej, w ogóle daj spokój. To co, zostawiamy ich tutaj, czy...
Dobra, trzeba ich tam ogarnąć, wyłącz to.
Nie, no zostawmy
Tak.
Ale jak się kłócą, dobra, ale odcinek wyszedł zajebisty, nie?
ich. Super odcinek wyszedł, łapeczka w górę, subskrypcja.
Dobra, jeżeli dotrwałeś do końca, to dołącz do naszego kanału. No ale cóż, widzimy się w następnym odcinku. No oni tam już robią niezłą burdę, musimy ich troszeczkę ogarnąć. Tak, to ja Wiola, no, ale film mi się podobał, uśmiałem się.
Proszę mnie odwieźć do domu.
Uśmiałem się.